Hej siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony ja, Szymek, i dzisiaj ze mną yy, Cyfer, witam.
Cześć, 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 dzień dobry.
I gramy dzisiaj w Minecraft, a szczególnie mm, BLOCKED in Combat gramy, tak szczegółowo już mówiąc bardziej, ale na teksturkach cztery razy cztery razy cztery. I wszystko tutaj wydaje się strasznie, strasznie małe, naprawdę.
Jakie to jest małe.
Popatrzcie, jednak na, a na F pięć faktycznie no jest jak normalne, ale na, nawet nadal mi się wydaje, że to jest o wiele mniejsze niż no, no jest normalnie. Patrz, nawet jak te śmiesznie miecze wyglądają i tak dalej. No, wygląda to bardzo śmiesznie. Czy ustawiamy?
Niskobudżetowa ta mapa, nie? Teraz jest.
No, trochę, trochę tak. Czy my sobie ustawiamy jakieś opcje specjalne tutaj, czy nie?
Nie wiem szczerze, a potrzebne nam jakieś specjalne opcje?
Możemy sobie wyłączyć na przykład piecyk, który nam będzie niepotrzebny, ponieważ włączymy sobie autoprzepalanie. Eee, no i to tyle, to tyle. W sumie ustawię jeszcze tutaj tylko czas. Okej. No i możemy sobie w takim razie startować. No dobra, trochę to jest łatwiejsze niż ostatnie, bo można rozpoznawać, ale naprawdę się tak wydaje wszystko stare duże.
Dobra, jestem żółtych.
Małe znaczy, małe.
Stary, a wełnę widziałeś? Lol, jak wełna wyglądała.
Ta, właśnie, właśnie nie wiem, co takie... LOL, o co chodzi tak naprawdę, nie? No więc strasznie to śmiesznie wygląda, naprawdę.
Takie maciupkie.
A oczywiście jak wbijecie tutaj, no taką sporą, no powiedzmy dwa tysiące łapek, to będzie kolejny odcinek. E, z tekstur dwa na dwa, zobaczymy wtedy dopiero musi być śmieszne, chociaż nie wszystkie widzę itemy są tutaj w takich tych.
Lol, jak jabłko wygląda, ej. Aha, bo to musi być na niektóre te... Ale jak jabłka wyglądają, ty to widzisz?
Co to jest? To jest axe? Aha, dobra, to jest pickaxe, no dobra.
O stary, jak książki wyglądają.
Ta. Co się dzieje? Dobra, ja tutaj muszę roz... O, o, drewno śmiesznie od dołu wygląda, dobra, ale mam drewno.
Ale w ogóle patyki, czy ty to <laughs> widzisz? What is...
To jest jakaś masakra, naprawdę.
Ty, ja mam kilof.
Ja...
Ja nie wiedziałem, że mam kilof, czujesz to?
Jaki masz, jaki masz? O, piston w ogóle!
Drewniany.
Myślałem, że to jest cobblestone, a to, nie, to jest, się okazuje, że to nie jest cobblestone, tylko to jest piston. No dobra, ale...
Ej, gravel wygląda jak cobblestone, lol.
Ta, i już myślałem, że mam e, dwa, trzy kobla, a to się okazuje jednak, że nie mam trzech kobla, tylko mam dwa gravele i jeden cobblestone, więc...
Ja też, no nie.
Więc, więc super tak naprawdę, super się bawisz, twórco tego resource packa. Dobra, ale mam już drugi, mam już drugi, mam już drugi.
Bardzo, bardzo niefajnie, bardzo nie, nie, nie. Stary, ja już mam e, jeden cobblestone.
Ale jestem ciekaw, stary, w ogóle ja mam F P S-ów tutaj, jak te książeczki wyglądają. A, ksi- książki u mnie nie zmieniły tego.
Ja mam sto dziewięć... Co? Czemu ja mam tak mało F P S-ów?
Zmieniły ci ten? U mnie książki mają tą samą teksturę.
Ale wiesz co, od góry było widać, tak ten, drewna.
A, od góry, no ta, ta, no rozumiem, myślałem, że chodzi ci, że książki te, które są w ekwipunku.
Ale.
Bo nie wszystkie itemy zostały zmienione, no ale dobra.
Nie, nie, ale tak normalnie ten.
No szukam jeszcze trz- o, jest trzeci cobblestone.
Ja nie wiem, co kopię normalnie, nie? What the f...
No, niektóre rzeczy da się rozróżnić, ale niektóre faktycznie jest trochę z tym tragedia.
Ej, wooden axe, kurde, jak, jak ten, jak, jak boomerang wygląda. What is this?
Czy ja zrobiłem pickaxe? Tak, zrobiłem pickaxe, bo już miałem taką wątpliwość małą. Dobra, to jest... O, tutaj jest żelazo, okej.
Dobra, ja mam cobblestone'a już, widzę na pewno.
No naprawdę, wydaje się, jakbyśmy byli w takim jakimś dziwnym świecie.
No, what is this? Ja, ja nie wiem, jak ktoś może grać na tym, naprawdę. Jeśli ktoś z was gra, no to...
Ta, ale to, to nie wiem nawet, czy to specjalnie jakoś F P S-y przyspiesza.
Kurde. No musi, bo wiesz co, mniej jest tych.
No ja mam ograniczenie, <laughs> czekaj, ja sobie sprawdzę. Okej, tutaj muszę zrobić Unlimited F trzy. No mam dwieście trzy, a niedawno miałem gdzieś na jakiejś mapce parkour tysiąc, więc...
Ja też miałem sześćset normalnie, a tu wszedłem, mam sto siedemdziesiąt, także coś musi być na rzeczy.
Więc no, nie, może, mo-, możliwe, że to też jakoś...
A może wiesz co? A może z racji, że tak dziwnie wygląda, może więcej za to bierze F P S-ów.
A może właśnie świat dookoła nas po prostu normalnie tyle bierze F P S-ów, bo to nie jest, niekoniecznie może być związane z resource packiem.
Tak. Też może tak być. Ła, kowadłem się uderzyłem. Dobra, mam diamenty stare, ja już kilo.
Albo po prostu pełno działa tutaj e, command bloków. Chociaż niezbyt teraz dużo command bloków tutaj działa, więc no nie wiem.
What? Stary, ty diamenty zbierz. <laughs> Jak diamenty wyglądają?
A, a ty już masz! Ja nie mam, jeszcze trzeci Iron Ingot szukam.
Stary.
O nie, jesteś do przodu, do przodu jesteś.
Stary, ja już kurczę, ja już cię normalnie szukam, nie? To, że kombat dopiero za tyle czasu.
No nie, ej, jak, jak wygląda ten? Eee, no, jak się nazywa? Kurde, Bedrock, Bedrock, właśnie, to też chciałem powiedzieć teraz.
Bedrock, what the fuck? Co to jest w ogóle?
A kowadło szkoda, że nie ma zmienionego.
Jabłko.
Łe, kowadło mogło zmienić. Bo kowadło wygląda normalnie, więc to akurat szkoda tutaj bardzo, bo myślałem, że to jakoś lepiej.
Tony dobre są.
Dobra, nie mogę się doczekać, nie mogę się doczekać tego, jak będzie wyglądało faktycznie na tym teksturpaku. Będzie wyglądał ten diament. Co to jest?
Powiem ci, że w ekwipunku będziesz się ba- bardzo śmiał.
Co to jest? Co to jest?
To znalazłeś diament?
Ta.
Stary, weź do ekwipunku.
Ja wiem, ja widzę.
What the fuck? Jak to wygląda? Jak, jak słoik stary jakiś.
Emerald też taki, ta.
Z- Słoik, kurczę, z powidłami.
Strasznie śmiesznie to wygląda, no ale no dobra, musimy... A zbroję zobaczę sobie w, w ogóle zaraz mniej więcej, jak tutaj to wszystko wygląda.
Stary, a miecz, o lol.
Dobra, robię zbroję.
Jaki miecz?
Co to jest chestplate? A, ale teksturka nie jest zmieniona normalnie, jak założona mam, szkoda.
Kurczę.
Szkoda, tutaj też, to, to kartę można zmieniać też, więc to szkoda, że autor o tym nie pomyślał. Mm, ale też nie, chcieliśmy, nie chciałem sprawdzać specjalnie przed tym, przed odcinkiem, jak wyglądają te rzeczy, żeby tak w trakcie zobaczyć, śmiać się z niektórych tych. No więc, więc, no trochę śmieszne to jest, naprawdę, nie spodziewałem się, że tak to będzie wyglądać.
No, wariacko, wariacko. Na wariackich papierach dzisiaj.
Ta. No, ale, ta, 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 ta.
Damn.
No, ale po powiem wam w ogóle, że niedawno, właśnie wczoraj się pojawiła piosenka na kanale, bardzo wam się spodobała. Najgorsze jest jednak to, że jak ktoś was jakby powtarza piosenkę, to jakby YouTube nie nalicza kolejnych wyświetleń, ale no jestem, jestem ciekaw, jak będzie wyglądał czas oglądania na tym. No ale bar-, bardzo, bardzo fajnie, piosenka wam się podoba.
Kozacki pewnie.
Tam, o matko, tam jest chyba pięć tysięcy łapek już. Mm, i ty-, tysiąc trzysta komentarzy chyba, więc spoko.
Kurde.
No ale piosenka też zazwyczaj jest tak, że ona przez po prostu długi czas jest słuchana, a mi się też podoba, mimo że ona nie jest zbytnio związana z czystym Minecraftem, tylko z jedną minigierką. A ty słuchałeś już, czy nie słyszałeś?
Przecież, że słuchałem, kurczę.
Tak? O, to good, to git.
No ta. By mnie nie, nie, nie ten nie zabrał nagrania, jakbym nie odsłuchał.
Tata.
Znaczy nic nie mówiłem, nic nie, nic. Przepraszam.
<laughs> Co?
Ja cię słyszę.
Naprawdę? Ja, ja bym tak zrobił?
Nie, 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 nie.
Ja też ciebie słyszę, też ciebie słyszę.
Nie, ja, ja tak wiesz, ja to żart.
Ale mamy dużo czasu jeszcze, mamy trzy minutki, żeby bez bicia.
No tak. Ale ziomek bez bicia, tak, nie?
No całkowicie bez bicia, mordo. Nie, ten świat jest po prostu masakrycznie...
Ty jak hełm wygląda.
Nie. To jest mega dziwne.
Stary, jak ta zbroja wygląda. <laughs>
Ta, ale no jak mamy ją na sobie, to nie widać aż tak, więc no...
Mi się stary kojarzy z taką gierką, co w przeglądarkach była kiedyś. Ace of Space czy coś takiego?
No to ja nie kojarzę.
Się na informatyce grało, kurczę, zawsze.
Możliwe, możliwe, ale ja takie, takie gry nie grałem. Ja na informatyce byłem bardzo dobrym uczniem i robiłem zawsze to, co mówił nauczyciel.
To właśnie my graliśmy, tak.
A, <laughs> no to nauczyciel jak wam kazał, no to spoko.
Nie kazał, no ale nie miał problemu do tego, nie?
<laughs> A, dobra.
Jak ktoś chciał go słuchać, no to go słuchał.
A ja zbieram diamenty stare. Na informatyce.
Czujesz się jak diament?
E, tak.
Kupowałeś bitcoiny w szkole, a? Ki kurczę.
No jak? Bo po, po to są te komputery w szkole, nie?
O stary, ile mam diamentów.
Te, te sale informatyczne.
Ja. Ty, a?
Ta. Ej, to szkło w ogóle śmiesznie wygląda.
Ja.
Ja na początku nie zauważyłem w ogóle, że szkło istnieje tutaj. A ono takie cztery, cztery piksele po bokach i tyle. No więc trochę śmiesznie to wygląda. Dobra, kurde.
Dobra, ja już mam stary prawie seta, tam nie wiem jak ty.
No, ja mam dużo diamentów, ale chyba jeszcze mi nie starczy tak naprawdę. No bo ty tam chwilę szybciej zebrałeś te, te wszystkie te...
No i ten napierśnik jak majtki wyglądał, what is this?
Ta, ja właśnie nie wiedziałem, co to jest w ogóle, czy to... Czy to, czy to się zalicza, czy nie.
Stary. To jest za resource pack, ja przepraszam bardzo.
Ej, co to jest? To jest leginsy, one wyglądają jakby... Aha.
Porąbane powiem ci normalnie tutaj jest.
Co to znaczy? <laughs> To jak w ogóle wygląda? Ej, zrobiłem jeszcze raz... Aha, to jest diament. Czaisz, że diament wygląda podobnie jak le le leginsy? No zobacz sobie, no ta.
Serio? Myślałem, że buty, wiesz co? Tak bardzo podobne są.
No w sumie obie rzeczy tak, w po połączenie tych obu rzeczy. Więc w okazuje się... O matko, dobrze, że jesteśmy na trybie ultra hardcore, bo trochę wysoko mi spadł anvil na twarz. Więc, więc mógłbym już umrzeć. Ale na całe szczęście dla ciebie nie jest tak łatwo. Nie jest tak łatwo, jak powinno być. Dobra, ja już, stary, jeszcze zostało czterdzieści osiem sekund, czaisz do bicia się.
No, a mi jeszcze klaty brakuje.
A ja mi brakuje tylko miecza.
Znaczy spodni. A mi z tego spodni.
Ale nie mogę nigdzie znaleźć diamentu. O, już jest. Właśnie teraz.
Może ja wszystkie pozbierałem, tak?
Może tak, to było takie sugerowanie, mordo.
Może nie.
Że po prostu coś źle zrobiłeś. Dobra, ja muszę teraz tylko jedną rzecz zrobić. Bo ja się zazwyczaj tym po prostu omijam to, ale teraz mi jest to potrzebne. Dobra, to...
Ja ciągle gravel, kurde, z tymi, z cobblestone'em mylę.
A ty po co ci cobblestone teraz, stary?
Kilofem. A po nic, ja po prostu się przekopuję, wiesz, i kurde, gravel kilofem kopię bez sensu.
A, tak, tak, tak. A to ja nawet sobie nie zrobiłem, stary, łopaty. <laughs>
Ja też nie, ale tak wolałbym łapką, kurczę. Czy mi się kilof przyda i co?
No, bo w sumie...
O, pięć sekund mamy.
Aha, aha. Dobra.
A do tego ja ciebie jeszcze słyszę, mordo.
Nie mogę craftingu znaleźć. Dobra, tu jest crafting chyba. Dobra.
No, ja przed chwilą też szukałem, ale znalazłem na szczęście. Dobra, więc tak, mamy to.
Dobra, teraz gdzie ty jesteś? Muszę cię znaleźć.
O, ja ciebie słyszałem przed chwilą.
Gdzie ty kurde jesteś, stary?
Ja cię sły... Ja cię słyszę, mordo. Tylko nie wiem kompletnie gdzie. Ale teraz jesteś cicho, to jest trochę creepy. Nie chcę, żebyś był tak cicho. <laughs> Nie rób tak. Nie rób tak. Ja się gdzieś, ja się gdzieś kopię daleko od ciebie. Mnie nie obchodzi to, że, że, że powinniśmy się klepać. Ja poczekam jeszcze, jak będziemy świecić.
Stary, arbuzy, <laughs> what? Rozkopałeś arbuza?
Ej, chyba nie jeszcze. A, dobra, odkopię, rozkopię.
Stary, zobacz jak arbuzy wyglądają.
Co to?
What is this?
Ej, ale w sumie podobne. Najbardziej podobne z tych wszystkich rzeczy. Tak bym powiedział.
Jak na moje, tak, tak, jak taki zielona półmiska, tak. O! O!
No to czyżbyś się dokopał do jakichś...
O!
jakichś tuneli?
Ty, ziomek, a kto tu łazi na dole? Halo? Kto tu chodzi przy bedroczku? Halo, halo, tu widzę start. W tę stronę będziesz, dobra. Gdzie ty, Szymek, jesteś? Szymku! Co to za zabudowywanie się? Przepraszam bardzo. Szymek, halo.
Kto? Gdzie?
Pytałem coś, tak? Co to za budowanie się w górę?
Kto niby?
Ła.
Po co ktoś miałby takie rzeczy robić, mordo? To jest Minecraft przecież tylko.
Ja nie wiem, stary, po co, ale generalnie no to nie ma problemu, ja też mogę iść.
No to spoko. To mówmy się tak właśnie, jak, jak tak mówisz. Stary, wiesz co jest śmieszne? Tylko nie chcę ci tego mówić na razie. Możliwe, że... Mm, nie, nie będę tego mówił. Się wstydzę trochę.
Co? Co?
Nie, nic, nic. Mówię, że się wstydzę.
Dobra, to sobie enchantuję miecz w takim razie za karę.
Dobra, tak zrób, tak zrób. Ba
Kierę.
Coś na mnie spadło. Ale to nieważne. Kogo to w ogóle interesuje w tym świecie dzisiejszym? Ale to stary, ale śmiesznie. <laughs> Nieważne, nie interesuj się. Dobra, ja jeszcze zrobię to.
Gdzie ty jesteś, kurde?
A ja ci powiem, że... No nie, nie powiem ci. A nadal jeszcze będę trzymał ten sekret w tajemnicy, mordo.
Tak? Mówisz tak? Dobra, spoko.
Mhm, tak bym chciał zostawić, bo jednak to jest trochę... Trochę takie niekorzystne, żeby tobie powiedzieć takie rzeczy.
Ja nie wiem.
Mhm. Ale... Dobra, może już jestem gotowy. Jeszcze tylko to, dobra. No teraz ciebie słyszałem.
Ja też słyszałem, jak zakląłeś coś.
A, no, ja, zak ja zaklinać coś?
Kowadło słyszałem.
Stary.
Nie, no nie mów, że ty zrobisz. No stary, ty jesteś za ścianą jak nic.
Nieprawda.
Gdzie ty jesteś, kurde?
Odpowiedz, gdzie ty jesteś, ej.
Ziomek, gdzie ty? Ała!
Ja wiem, gdzie ty jesteś, ja cię słyszę doskonale.
Też słyszę. Nie tak, że teraz się nie ruszasz w ogóle.
Mhm, nie ruszam się w ogóle, mordo. Hmm. Ale teraz jest creepy. A i co, i co? Ale masz śmieszny ten miecz. O, ale to już było.
No nie.
Ja miałem, stary, jeszcze jedno jabłko. Stary, czaisz?
To za nie.
Minąłeś mnie, minąłeś.
No nie wierzę.
Ja widziałem koniec twojej zbroi, tylko zobaczyłeś. Stary, tak, patrz się, tak wychyliłeś, wychyliłeś się i się cofnąłeś.
Ty nie wie... Nie.
Ta.
Nie.
Przez chwilę nawet ci chciałem o tym powiedzieć, ale powiedziałem, nie, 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 nie powiem ci o tym, bo będziesz miał za łatwo.
Dal.
No ale dobra, widzowie, słuchajcie. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Ze mną był Cyfer, który przegrał.
A.
Tak, tak, bardzo mu dobrze w ten...
Y.
No, mam nadzieję, że wam się spodobało. Jeśli chcecie, wiadomo, tekstury dwa na dwa, które mam nadzieję, że będą trudniejsze od tego. No, to możecie oczywiście zostawić tutaj łapkę w górę.
E.
Możecie też zasubskrybować ten kanał.
Zostaw suba!
Co?
Zostaw suba!
Zostawcie suba! Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć! Fu.
Hej.
Kamerkę zrzuciłem.